Mariusz Zielke w Interesie Społecznym. Dzisiaj znowu poopowiadamy sobie o wartościach. Porozmawiamy o wartościach w kontekście wyborów prezydenckich, dlatego że Rafał Trzaskowski był łaskaw stwierdzić, że kościoły to nie jest miejsce do prowadzenia kampanii wyborczej, że Jasna Góra to nie jest miejsce, gdzie należy rozmawiać prowadzić kampanię wyborczą. To są miejsca kultu, to są miejsca religijne, to nie są miejsca, gdzie mamy rozmawiać, no właśnie, o wartościach.
Czy na pewno Jasna Góra, która jest dla nas wszystkich tak bardzo ważnym symbolem, jest miejscem, w którym powinna być prowadzona kampania wyborcza? Jakakolwiek kampania wyborcza. Czy na pewno Jasna Góra to jest takie miejsce, na którym powinny padać tego typu haniebne słowa, jakie padły? Czy na pewno Jasna Góra to jest takie miejsce, w którym młodzież, dzieci powinny być traktowane instrumentalnie? Wydaje mi się, mówiąc krótko, że nie.
Moim zdaniem Rafał Trzaskowski się całkowicie myli. Jest to zupełnie nieporozumienie, jest to niezrozumienie roli Kościoła, roli wiary chrześcijańskiej, roli wartości chrześcijańskich w naszym społeczeństwie, bo te wartości są wciąż żywe, są wciąż podstawą funkcjonowania naszego społeczeństwa, jednolitości tego społeczeństwa, są dla nas po prostu ważne. Nie tylko wartości chrześcijańskie, wartości humanistyczne też są dla nas ważne, to są te same, tożsame wartości. Nie musi człowiek się kierować religią, nie musi być wierzący, żeby wierzyć w wartości chrześcijańskie czy inne, jakiekolwiek inne wartości, które są z wartościami chrześcijańskimi tożsame. I takie miejsca jak kościoły, takie miejsca jak jakiekolwiek zbiorowiska ludzi. Kościół to są ludzie. To nie jest to ten budynek, to nie jest ta Jasna Góra, to nie jest to jakiekolwiek miejsce. Kościół to są ludzie, którzy wierzą w jakieś wartości, którzy mają wspólne wartości. Wartości chrześcijańskie to są wartości dobre, wyłącznie dobre. To jest tolerancja również dla wszystkich przeciwników. To jest porozumiewanie się, to jest rozmowa z ludźmi. To jest wiara w to, że człowiek jest potrzebny, że człowiek jest człowiekiem budowniczym, że człowiek chce tworzyć, budować, rozwijać się, że człowiek chce zwyczajnie żyć, że to nie jest jakiś byt, który ma przetrwać, który ma być na socjalu, który ma być wiecznie niezadowolony, który ma nie żyć swoim życiem, tylko cały czas mamy się nim interesować. Każdy człowiek, każdy chrześcijanin chce żyć, bo kocha życie. Dla chrześcijanina życie jest ważne. Dla chrześcijanina ważna jest praca, ważny jest jego rozwój, ważne jest to, że tworzy coś, że jest potrzebny społeczności, że jest indywidualistą w tej społeczności, którą tworzy. I o takich wartościach ci ludzie chcą rozmawiać.
I jak to nie mają rozmawiać? To jak mamy wybierać polityków? Mamy wybierać polityków, bo oni sobie jakieś rozgrywki robią? My w kościołach właśnie powinniśmy o takich rzeczach rozmawiać. Powinniśmy rozmawiać, czy chcemy mieć polityków, którzy dbają o państwo, są politykami wartości, dbają o te wartości, nie są hipokrytami, nie oszukują nas, czy pracują dla dobra wspólnego, czy też tylko nas mamią obietnicami, mówią, że coś zrobią, a tego nie robią, nie pracują dla dobra wspólnego, tylko dla siebie, dla swoich partykularnych interesów, oszukują nas tak naprawdę, żeby tylko zyskać nasze głosy, żeby zdobyć nasze głosy tylko w tej jednej chwili, a potem nas zostawić. Jak mamy nie rozmawiać w kościołach o takich rzeczach? Dlaczego księża jacyś się wypowiadają, że to nie jest miejsce do rozmowy? To co, o czym mamy rozmawiać? Mamy jakieś formułki nudne sobie klepać? Czy spowiedź dla was na przykład to jest po prostu wygłoszenie jakiejś formułki? Dla mnie to kiedyś tak było, dlatego ja się odwróciłem od kościoła, bo dla mnie spowiedź mnie nauczono, że ja mam jakąś formułkę wypowiadać. A spowiedź to ma być rozmowa z tym kapłanem, który nam pomaga, który rozumie nas, spróbuje nas zrozumieć, żeby nam pomóc, jak tej pomocy potrzebujemy. Na tym ma polegać jakaś rozmowa w kościele, że rozmawiamy o rzeczach istotnych, o wartościach, którymi się kierujemy. Kościół ma nam pomagać w dotarciu do tych wartości, zrozumieniu ich, w byciu dobrym człowiekiem, w byciu człowiekiem spójnym, w byciu człowiekiem, który rozwija siebie i swoją społeczność. I co w tym złego jest? Czego wy chcecie od tych katolików? Czego wy chcecie od nich, żeby... Przecież oni są dzisiaj, czują się zagubieni. Oni się czują zagubieni, zaatakowani, bo ktoś im chce wmówić, że oni chcą komuś coś narzucać, że oni kogoś wykluczają, że oni nienawidzą gejów na przykład, że oni, nie wiem, robią krzywdę społeczności LGBT czy komukolwiek innemu. Nie, ci ludzie po prostu nie wiedzą, czego wy od nich chcecie. Bo oczywiście w środowisku, w każdej grupie społecznej zdarzają się ludzie źli na przykład, albo postępujący źle. Zdarzają się ludzie, którzy mówią, że którzy atakują innego człowieka, którzy napastują innego człowieka, którzy próbują mu coś narzucić, wytworzyć jakąś złą atmosferę wobec tej osoby. Tak się zdarza, ale to wszędzie, nie tylko katolicy, tak pójdzie się do innego środowiska i tam też będą takie sytuacje. I to jest naturalne. Natomiast reagowanie na to cenzurą, reagowanie na to w ten sposób, że niszczymy tą społeczność, że ją gdzieś tam wyrzucamy na bok, niech oni sobie będą tymi katolikami i sobie się modlą po swojemu. Większość ludzi w Polsce wyznaje wartości chrześcijańskie.
Kieruje się nimi, obchodzi święta chrześcijańskie, spotyka się tam z rodziną, wymienia się doświadczeniami, ale ciepłem, miłością, takim potrzebą bycia z innym człowiekiem. Czy pan tego nie rozumie, panie Rafale, że pan tak naprawdę niszczy sobie wizerunek wyborczy, w ogóle niszczy sobie te wybory? Pan przegrywa te wybory takimi wypowiedziami. Pan dzieli ludzi. A towarzystwo, które za panem stoi, proponuje nam cenzurę, proponuje nam niemożliwość wypowiadania swoich własnych myśli, wyznawania swoich poglądów. Rozmawiamy o cenzurze. Znowu kolejny raz mamy rozmawiać o cenzurze i dobrze, bo trzeba rozmawiać o tym, że cenzura nam grozi. To jest groźne dla społeczeństwa. W Sejmie niedawno była taka sytuacja, że był człowiek poszkodowany w społeczności LGBT, człowiek, który został tam skrzywdzony, był molestowany. On chciał o tym opowiedzieć, a pani Żukowska mu przerwała, że to są pana prywatne sprawy.
Przez 3 lata, powtórzę się, żyłem jako osoba trans, działałem w Homokomando, przeżyłem molestowanie w tej organizacji i wyszedłem. Przeżyłem molestowanie przez pana Linusa Lewandowskiego, wyszedłem.
Chcę powiedzieć, że tej sprawie to już w prawach sędziowskich zbawienia.
Tak.
Bardzo, ale personalne sprawy to nie na tym zespole. Bardzo proszę.
To są prywatne sprawy. Mamy się tym nie interesować. Ma to nie być w Sejmie, nie być nagłośnione. Trzeba to wygumkować. Nie ma tego. Cenzura. Prewencja. Dlaczego? Dlaczego wy nam proponujecie świat bez wartości? Świat ułudy, świat kłamstwa, świat pozorów. Pan dzisiaj jest kandydatem pozornym. I tak zostanie pan zastąpiony. To nie ma żadnych wątpliwości, że pan nie będzie kandydował w tych wyborach, bo po prostu pan sobie nie poradzi. I to takimi wypowiedziami pan sobie sam szkodzi. I pan po prostu przegra sam ze sobą. Nie trzeba żadnego kandydata. Pan będzie występował sam, ten drugi kandydat przyjdzie, pozamiata, powie, że jest za wartościami, że chce tą społeczność jednoczyć, reprezentować, że chce być członkiem tego narodu, chce być razem z tym narodem. Chce, żeby ten naród wiedział, jaka jest jego tożsamość, wiedział, żeby rozumiał, co to znaczy być Polakiem, co to znaczy być człowiekiem wartości, niekoniecznie chrześcijaninem, niekoniecznie człowiekiem chodzącym do kościoła. Wcale nie trzeba tam chodzić, ale Kościół jest otwarty. Każdy człowiek może do kościoła wejść i się pomodlić po swojemu. Może sobie tam wyznawać jakąkolwiek wiarę. Ale to jest dla ludzi wartości. Nie po to, żeby tam przyjść i protestować z jakimiś hasłami, jak pani Scheuring-Wielgus. To nie jest to miejsce. To jest obrażanie tych ludzi, to jest tworzenie wokół nich złej atmosfery, to jest prowokacja. Nie robi się takich prowokacji.
Nie wolno tak postępować. I pan, mówiąc coś takiego, napędzając jakiś znowu hejt, dzieląc społeczeństwo na jednych i drugich, na katolików, niekatolików, zabraniając im w swoich miejscach rozmawiać o rzeczach istotnych, pan robi wszystkim krzywdę tak naprawdę. Znowu pan dzieli to społeczeństwo. I mnóstwo jakichś komentarzy się pojawia, mnóstwo komentatorów, którzy o, ma rację albo nie ma racji, ale ma rację. Ksiądz jakiś się wypowiada, że miejsca kultu nie powinny być miejscami takich działań. No właśnie nie, właśnie po to są takie miejsca, każde miejsce zbiorowości ludzkiej, każde miejsce, które spaja tą zbiorowość, które przyciąga do siebie, każdy nawet dom kultury, każdy teatr, każde miejsce artystyczne, każde miejsce, gdzie się ludzie spotykają, żeby się wymieniać właśnie wartościami, żeby te wartości ich łączyły, to jest miejsce, gdzie rozmawiamy o tym, jak chcemy, żeby wyglądało nasze społeczeństwo, jak chcemy, żeby to społeczeństwo się rozwijało, w jakim kierunku, jakim społeczeństwem ma być, czy ma być społeczeństwem rodzinnym, społeczeństwem kierującym się wartościami, społeczeństwem, które chce iść zawsze drogą dobra, które nie wyklucza nikogo, nie robi z nikogo kogoś złego, nie napędza hejtu, ale ma prawo do swoich wartości. Czy takim społeczeństwem chcemy być, czy społeczeństwem bez takich wartości? Czy społeczeństwem, które będzie słuchać ślepo jakichś polityków, będzie trybikiem w maszynie, będzie nie zastanawiać się nad tym, co jest prawdą, a co jest nieprawdą, będzie nie rozwijać się w tym kierunku, będzie nie myśleć, nie będzie chciało poznawać swojej historii, nie będzie chciało przewidywać, jak ta historia będzie dalej przebiegać. Takim społeczeństwem chcemy być? Takie wartości pan proponuje, panie Rafale? Tak by pan chciał, żeby społeczeństwo wyglądało bez tych wartości? To niech pan zaproponuje inny, spójny system. Jeżeli nie mamy systemu chrześcijańskiego, tak, nie mamy tych kościołów, wyrzucamy te kościoły, palimy je, to co w zamian? Co pan proponuje w zamian? Niech pan idzie do tego kościoła i porozmawia z ludźmi. Przyjmie pana ksiądz, pójdzie pan, powie, że chce z ludźmi porozmawiać, pogadać, bądźmy, usiądźmy wszyscy razem, połączmy się, złączmy się, chwyćmy się za ręce i rozmawiajmy o tym, jak zrobić lepszy świat na przykład. Myśli pan, że pana odrzuci jakiś ksiądz, powie, że nie wolno? Dlaczego pan chce zabraniać jakiemuś kandydatowi, który chce taką kampanię prowadzić, że on nie może, bo co? Bo ludzie z kościoła mają być wykluczeni, mają nie oglądać, nie móc się dzielić swoimi przeżyciami, pomysłami, swoimi, nie wiem, poglądami. Znowu chcecie nam cenzurę wprowadzić, nawet w kościołach tą cenzurę chcecie wprowadzić. Kościół, dzięki Kościołowi pan dzisiaj żyje w wolnym kraju, bo bez tego Kościoła społeczeństwo komunistyczne by się nie zbuntowało przeciwko temu systemowi poprzedniemu. Gdyby nie Kościół, nie mielibyśmy dzisiaj wolnej Polski. To w kościołach się ludzie zbierali, żeby zaprotestować. Podkreślam bardzo wyraźnie, to nie chodzi, to nie jest dyskusja o samych kościołach, czy samej religii, czy księżach, czy hierarchach. Nie, wiadomo, ten kościół jest w ogromnym kryzysie. Jest tam wiele problemów. Może upadnie, może powinien upaść, może Powinien się zmienić, może powinien się zreformować. Nie obchodzi mnie to, bo ja nie jestem człowiekiem Kościoła, ale jestem człowiekiem wartości. I nie zgadzam się z wykluczaniem jakiejkolwiek grupy społecznej. Nie zgadzam się na to, żeby dzielić ludzi na lepszych i gorszych. Nie zgadzam się na to, żeby komuś zabraniać wypowiadać się, jak on chce się wypowiadać. Jeżeli jakiś ksiądz chce prowadzić dyskusję o wyborach prezydenckich, ma do tego prawo. Może zapodać taką dyskusję ludziom swoim wiernym, z którymi przebywa i rozmawia, a nie tylko klepie jakieś formułki. On może chce z tymi wiernymi porozmawiać. Jakiej Polski my chcemy? Jakiego narodu? Jakiej tożsamości? Jakich granic? Jakiej Europy chcemy? Jakiego świata? Mamy prawo o tym rozmawiać również w kościołach. Rozmawiać tam o wartościach. Także bzdura totalna moim zdaniem, żeby zakazywać ludziom, żeby w ogóle podnosić taką tematykę, że zakazujemy ludziom rozmawiać w kościołach o wyborach prezydenckich czy o kampanii prezydenckiej, czy w ogóle prowadzić tam kampanię. Każdy ma prawo robić co chce. Pan też może iść do kościoła i prowadzić tam kampanię wyborczą. Może to robić Karol Nawrocki, może to robić każdy inny człowiek, może to robić Donald Tusk, kto chce. Tam drzwi są otwarte i tam nie ma potrzeby wprowadzania takich właśnie podziałów, jak Państwo chcecie wprowadzać. Tam nie ma miejsca na cenzurę, tam nie ma miejsca na indoktrynację, tam nie ma miejsca na tworzenie jakichś fałszywych wizji i na zabranianie człowiekowi mówienia o tym, że został skrzywdzony. Tam człowiek skrzywdzony może wyjść i powiedzieć, co się stało, w jaki sposób i że chce rozmawiać z tą społecznością o tym. Oczywiście, tu ktoś może powiedzieć, że właśnie to jest zamiatane pod dywan. Wiele problemów w Kościele, wiele spraw, które są tuszowane, tak, przez Kościół. To prawda, właśnie dlatego dzisiaj o tym rozmawiamy, że Kościół nie może tak postępować, że musi te rzeczy naprawiać, musi tam działać, musi te społeczności jednoczyć i wyjaśniać te sprawy, naprawiać je, tworzyć takie warunki dla osób pokrzywdzonych, żeby one się czuły tam dobrze, nie musiały odchodzić z tego kościoła, nie były wściekłe na kościół, że zostały tam skrzywdzone. I bardzo dobrze, że ta dyskusja przebiega, bardzo dobrze, że Kościół jest za to krytykowany, że jest za to atakowany, tak powinno być. Ale nie twórzmy takiej wizji, że cały Kościół to jest zło, że ludzie Kościoła to jest zło, że ci ludzie to są ludzie bez wartości, bo właśnie jest dokładnie odwrotnie. To są ludzie wartości, a Pan proponuje czasami rozwiązania, które są problematyczne dla tego świata. I właśnie o tych wartościach chcemy na tym kanale też jak najczęściej rozmawiać.
Ale nie tylko, bo oczywiście chcemy tworzyć dobre materiały dziennikarskie i takie tutaj będą od 1 lutego. Zapraszam gorąco do oglądania kanału W Interesie Społecznym. 1 lutego od razu zaczynamy torpedą, od razu zaczynamy bardzo mocnym materiałem, materiałem, który skłoni właściwie wszystkich Polaków do dyskusji właśnie o wartościach, o tym, jakimi wartościami się kierujemy, który będzie bardzo mocny politycznie, zmusi polityków do tego, żeby zabrali głos w tej sprawie, którą ja chcę poruszyć. To będzie trzęsienie ziemi, a potem napięcie będzie rosnąć. Zapraszam gorąco, Mariusz Zielke w Interesie Społecznym.